Hey, I like it like this. I like it like that. I like it like. Come on and shake what your mama gave ya. Hey, I like it like this. I like it like that. I like it like. Come on and shake what your mama gave ya.
O lol, zatrzymać się kurwy w imieniu Gomeza. Ktoś ty kurwa? Jestem Zdzisław Wielki, brat Gomeza, oczywiście ten piękniejszy. Ta, ja ci wierzę, a teraz pierdalaj, jeszcze co, pójdziecie ze mną, odpowiecie za burdel i Gomez się dowie, jak wyglądacie, a chuj ci w dupę. Skąd miałem kurna wiedzieć, że za bramą stoi 10 strażników? Nie odzywaj się do mnie, to twoja wina, więc się goń. No i stary, nie fochaj, musimy coś wymyślić, bo nas ten sparciały dziad powiesi i the end. To już twój problem, ja tu zginę i każdy będzie mnie pamiętał jako super imprezowicz. Ciebie super imprezowicz? Chyba ciodmen. Na wszystkich imprezach nie byłeś w stanie wypić ani jednego piwa, a tańczysz jak pojebana prostytutka na róże. Ale to twoja wina, że tu jesteśmy, co nie zmienia faktu, że i tak jesteś żulem. Nie wytrzymasz dnia bez piwa lub wina. Wiem, że nie czytasz książek, ale oglądasz dużo TV, wymyśl coś. Ja i myślenie hym. A propos wina, muszę się stąd wydostać, bo kurwa bez piwa nie wyrobię. Hym hym, pamiętam co widziałem w jednym filmie. Na pewno zadziała. Muszę jebnąć z całej siły w drzwi, to je wywalę. Albo poczekamy, aż ktoś tu przyjdzie i się na niego rzucimy. Lepiej to pierwsze. Te filmy ci mózg wyżarły. I myślisz, że krew w filmach jest prawdziwa? Ja myślę, że tam wszystko jest prawdziwe. Jedziemy. Wania. Macie żarcie. Oż kurwa. Dobra, spierdalamy. O ja pierdolę, a skąd on tu znowu? Jestem Zdenek Wielki, brat Gomeza, oczywiście ten mądrzejszy, a skąd wy tu więźniowie, a domyśl się inteligencie. On jest kurwa wojniejszy niż strona nasza klasa.pl, kiedy jest dużo osób, a już kurna wiem coś na W, wiezienie, A, wyjazd z powrotem do więzienia dupki, o, dostał przebłysku, dobra powiem ci coś, chuj ci w dupę. To już drugi brat Gomeza skasowany, dobra nie gadaj tylko spierdalaj. Uff, tu jesteśmy bezpieczni. No kurwa kolejny. Jestem Teofil, brat Gomeza, oczywiście ten naj, wal się kurwa. Teraz mamy spokój.
Witam was na naszym zgromadzeniu maryjnym. Nasze kółko moherowe jest ekstra, ta zajebista, po chuja my tu w ogóle jesteśmy. Właśnie, po co ja tu jestem? Musimy załatwić Freda i Gona, jak nakazał nam ojciec dyrektor. Załatwili Adama, Adama, Adama i Adama? Nie naszego Dawida Copperfielda. Że co? O kurwa, a to sukinsyny. To był mój the best friend, jedyny wśród tych, od który ze mną klnąć umiał, a ja go tam nie znałem. Stój mordę. Cicho ma być, mamy na nich broń, potrzebujemy tylko debila, który jej użyje. Ja nie pójdę, sam idź pojebie, jeszcze nas straż zgarnie. Sam idź, to twój kumpel. Zamkniesz ten ryj młody albo ja to zrobię. Najlepiej wyślijmy dekla takiego jak ten nowy. Racja, zabić w imię Boga i idziesz ty młody. Walta się, sami se idźcie, a wyjebać cię na zbity pysk twarzowcu, albo idziesz albo ci przypierdolę w tą obsraną dupę. Spoko spoko loko idę, idę, do kurwy. Nie mam tego zjebanego roweru kurwa. Czemu kurwa zawsze ja muszę gdzieś łazić, po czym i tak dostaję w mordę. Ale oddaj tego górala palancie, a nie składaka. To oni, tak, to te debile, dobra celuję. Spierdol. Co to było? Orzesz w mordę, nie trafiłem w kogo trzeba, spróbuję jeszcze raz. Koleś, dawaj moją MP3.
Au, au, au.
Snajper, dupy kroki do chatki. Spierdolili mi. To masz w ryja, a my wymyślimy coś innego. Napadniemy ich, przecież wiem gdzie mają chatkę. To snajper moherowców, musimy coś zrobić. Kurwa nawet nie wiem czego te babsztyle od nas chcą, musimy uciekać. Idziesz czy nie? 5 godzin się kurwa będziesz pudrował. Dobra, idziemy póki nas nie wytropią. Wstać w imieniu Boga, aresztujemy was. Nie ruszajcie się, jesteście namierzeni. O ja pierdolę. Nie klnij kurwa bezbożniku. Jeb się penale w sukience. Idziecie ze mną, nad waszym losem zadecyduje nasz ojciec. Nie stawiaj się, bo on chce wiedzieć co to za zjeb ten ojciec, potem będziesz mógł się z nimi pobawić. Dobra, ale Diego, poddajemy się. Oto przed wami nasz pan i ojciec, klękajcie przed nim. O kurwa, niemożliwe.